Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam na kolejny filmik. Będę robiła dzisiaj sałatkę. Sałatka będzie z czerwoną fasolą. I tutaj mam już do miski przełożyłam odsączoną czerwoną fasolę, taką z puszki, całą puszkę. Będziemy potrzebować około 5 krążków ananasa. Niestety ja przegapiłam i wzięłam w kawałkach, ale to nic, ja sobie go po prostu pokroję drobniej. 3 ugotowane na twardo jajka, 2 ząbki czosnku, około 200 gram szynki konserwowej i około 200 gram sera żółtego. Do miseczki włożyłam sobie 2 łyżki majonezu i jedną łyżkę jogurtu naturalnego i zrobię taki sos czosnkowy. Co jeszcze będzie potrzebować? Sól, pieprz do smaku i oczywiście wszystkie produkty musimy pokroić w kosteczkę. Zanim jeszcze zacznę kroić swoją sałatkę, wymieszam dokładnie sos, czyli majonez, jogurt i czosnek. I niech to teraz fajnie się przegryzie i później będzie świetny taki sos do sałatki. No i tak, ja już wszystko pokroiłam w drobniutką kostkę. Ser, ananas, jajeczko i szynkę. Pod spodem widzimy fasolę. Teraz trzeba to doprawić odrobiną szczyptą soli, odrobiną świeżo zmielonego pieprzu, ale ja sobie później go dokręcę i dokładam właśnie ten sos. Sosik mamy dołożony. Teraz tylko wymieszać, odstawić na jakieś 2-3 godziny do lodówki, najlepiej na całą noc, bo jak wiemy, że sałatka wtedy jest najbardziej smaczna. A tak już wygląda gotowa sałatka. Ja bardzo polecam, jest przepyszna. A tymczasem żegnam się i do kolejnego filmiku. Cześć!